Cześć wszystkim. Tym razem przejdę od razu do meritum rzeczy. Spitfire'a udało się posklejać prawie do końca, więc zapraszam na kolejny odcinek. Ten etap rozpocząłem od przygotowania skrzydeł. Na początek wkleiłem wszystkie elementy, które znajdują się w ich wnętrzach i okalają komory podwozia. Właściwie to tworzą komory podwozia. Kiedy były one już gotowe, mogłem przykleić górne powierzchnie skrzydeł. No i w tym momencie zaczęły się schody. Użyłem bowiem takiego oto, jak się na początku wydawało, całkiem sympatycznego elementu dodatkowego z żywicy, który miał zastąpić górne pokrywy silnika. Przygotowałem go, no i okazało się, że jest jakieś pół milimetra albo nawet więcej za długi i nie pasuje dokładnie.
Cóż było robić? Trochę poprzycinałem, trochę przyszlifowałem. Tutaj musicie pamiętać, że pył z żywicy jest bardzo szkodliwy dla zdrowia. Trzeba z nim uważać. Najlepiej tak pracować, żeby tego pyłu wytwarzało się jak najmniej i zabezpieczyć drogi oddechowe. No, ale jak widzicie, wracając do meritum, jakoś udało się to wpasować na swoje miejsce. Mogłem więc połączyć kadłub ze skrzydłami. Wcześniej pomalowałem centropłat na kolor wnętrza, tak na wszelki wypadek, żeby nie było widać niepomalowanego plastiku. Tutaj wszystko do siebie świetnie pasuje, skrzydła trzeba delikatnie wygiąć, żeby kadłub znalazł się tam, gdzie trzeba, a poza tym nie ma tutaj żadnych większych problemów. Jak widać, nawet nie będzie potrzeby użycia szpachli. Taka mała rurka i łoż na nią. A tutaj macie szlifowanie lotek, które trochę zeszlifowałem, żeby nie wystawały za bardzo z obrysu skrzydeł. No i wędrują one na swoje miejsce. Za nimi dokleiłem końcówki skrzydeł oraz stateczniki poziome. No i ster kierunku. Informacyjnie drobne części plastikowe i większe części plastikowe kleiłem oczywiście Tamiya Extra Thin Cement. Tutaj, jak widać, przy wlocie gaźnika były pewne małe problemy ze spasowaniem. Musiałem go później zaszpachlować i pomalować, ale z kolei następne elementy już pasowały całkiem dobrze, tak jak ta mała owiewka mocowana do rozwierconych wcześniej otworów, a elementy fototrawione, jak ta mikroskopijna blaszka, czy właśnie te żywiczne pokrywy silnika, pokrywa silnika właściwie, były mocowane cyjanoakrylem lub, jak tutaj widzicie, lakierem bezbarwnym, w tym przypadku akurat matowym. To są wnętrza chłodnic. Kleiło się je bardzo sympatycznie, ale niestety tak się złożyło, że padła moja kamera, w cudzysłowie, więc akurat sklejania chłodnic tutaj nie ma. Musicie mi uwierzyć na słowo, że są całkiem dobrze spasowane i nie przysporzyły większych trudności przy montażu. No tu jeszcze łoż. Dałem go dość sporo, no bo tam i tak <laughs> powinno być ciemno w środku. Lufy działek. Całkiem ładnie zrobione. I ponownie w użyciu penseta ołówkowa, tym razem do przyklejenia podstawy anteny i samego masztu. I tutaj takie, taki drobiazg, który pokazuje, jak rozwinęło się modelarstwo. Kiedyś się po prostu sklejało połówki kadłuba, a teraz trzeba wklejać korek wlewu paliwa do górnego zbiornika, a etap wieńczy wklejenie elementów przeźroczystych, czyli wiatrochronu i tylnej części owiewki, czy też tylnej części przeszklenia. One pasowały już bez problemu. Oczywiście bardzo ostrożnie trzeba się posługiwać przy tym klejem, żeby czegoś tam nie zabrudzić. I na zakończenie dwa zdjęcia.
No i na dzisiaj to już wszystko. Żeby nie przedłużać, no bo odcinek był taki trochę dłuższy, choć na moim kanale bywały filmy <laughs> jeszcze dłuższe, prawie dwa razy, a może nawet więcej. Nie liczyłem tego nigdy dokładnie w sumie. Więc y, właściwie y, może na tym y, poprzestanę. Dziękuję Wam za wszystko, za wszelką okazaną pomoc, za wszystkie lajki, łapki w górę, za wszystkie subskrypcje. Y, Dziękuję, że tak mnie tutaj wspieracie. No i do zobaczenia, mam nadzieję, w przyszłym tygodniu. Przypominam, we środy, tak planuję, będzie wersja angielska, a w piątek będzie kolejny odcinek po polsku. No to tradycyjnie. Dzięki, trzymajcie się, cześć!